Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Całkiem niedawno wrzuciłem wam taki filmik pokazujący, kiedy zapaliła się ósma dioda w CTEK-u na akumulatorze hondowskim, oryginalnym, którego robi Varta. No i stało się to w 10. dobie. Ktoś pisał, że u niego w akumulatorze ósma dioda pojawiła się dopiero w 16 dobie, a ktoś inny pisał, że chyba w 8, chociaż już nie pamiętam. Na pewno pojawiła się 16 doba. No nic, ja wtedy, a było to 29 grudnia, kiedy pojawiła się tutaj ta ósma dioda, przepiąłem od razu CTEK-a na akumulator ukraiński i zobaczymy, czy tu też się pojawi ósma dioda w 10 dobie. A było to właśnie 29 grudnia, w tym momencie jest 7 stycznia, czyli jeśli dobrze liczę, mamy 9 dni. Innymi słowy, jutro będzie 10. dzień ładowania i chyba jutro pojawi się ósma dioda. Zobaczmy, jakie jest napięcie, natężenie. No i w dziewiątej dobie mamy 13,90 napięcia i około 5 setnych prądu, chociaż jak widać faluje. No i mamy 8 stycznia, czyli znowu równe 10 dni. Czyli ewidentnie ma tak ustawione, że jest to w 10. dniu i koniec, bez względu na stan akumulatora. Czy to dobre? Nie wiem, napiszcie. Według mnie dziwna sprawa, przecież każdy akumulator jest w totalnie innym stanie, a on uważa, że w 10. dniu trzeba przejść na ósmą diodę. 13,26, już nie pamiętam, jakie było napięcie na tym akumulatorze hondowskim. I prąd 0,005 ampera, czyli praktycznie żaden. I jeszcze gęstość pewnie będzie wysoka, bo ten akumulator akurat trzyma gęstość. 1,30. Tak, piękne 1,30. No i stan według Conwaya. Do wymiany. 315 prądu, rezystancja wysoka, a naładowany w 98%. Dzięki, trzymajcie się.